Moja ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat.
Hołd dzieciom i młodzieży, którzy polegli w obronie wolności ojczyzny, oddali członkowie Polskiego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Wilenka z gimnazjum imienia Władysława Sorokomli w Wilnie. Przygotowane przez nich niezwykle wzruszające widowisko patriotyczno-muzyczne Zabrane Marzenia zgromadziło na sali Domu Kultury Polskiej w Wilnie komplet widowni.
Zastanawiać się nad programem właśnie takim patriotycznym w aranżacji współczesnej zaczęliśmy już w ubiegłym roku, bowiem obchodziliśmy dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę odzyskania niepodległości Polski.
Postanowiliśmy, że będziemy kontynuować i w przyszłym roku zrobimy przedstawienie całe i je, jeśli uda się, to nagramy film. I to się stało dziś, jak Państwo widzieliście. No ja myślę, że projekt się udał.
Emocje dzieci już się ujawniły w ubiegłym roku, tak jak mówiłam, kiedy zaczęliśmy zbierać ten materiał do widowiska. I nie jestem pewna, czy młodsze dzieci tak do końca rozumieją sens treści przekazywanych piosenek i sens w ogóle wymowy tego widowiska, ale przeżywają bardzo mocno. Przy okazji dzieci dowiedziały się bardzo wiele o przeszłości swoich rodzin. Wiedzieliśmy dzisiaj, że były wykorzystane materiały z archiwów rodzinnych. Właśnie pan Niewiadomski, rodzice się bardzo aktywnie włączyli też do realizacji tego programu i chcieliśmy na scenie pokazać taką więź pokoleń. Myślę, że przewodnia myśl, idea tego przedstawienia się udała i dzieci naprawdę wiele wyniosą z pracy nad tym programem.
Na program widowiska złożyły się polskie pieśni patriotyczne z różnych okresów, tańce i pieśni ludowe i nie tylko. Wiele z nich dobrze znamy, ale niektóre dopiero poznajemy.
Dużo szukamy, szukamy dużo literatury, nut, szukamy w internecie też i staramy się odnaleźć i to, co dzisiaj młodzieży też się podoba.
A poza tym jest chyba bardzo ważny element taki, że do kierownictwa zespołu wlewają się młode kadry, prawda? Właśnie Renata, Aneta, przedtem była Irena właśnie w razie tańców. I one, te dziewczyny wnoszą nowego ducha, dają powiew współczesności i Pod ich kierownictwem te dzieci na pewno chętniej i szybciej rozumieją, o co chodzi właśnie nam w realizacji tych wszystkich myśli. Wymiana dzieci w zespole jest, prawda, no, coroczna. Maturzyści odchodzą, pierwszacy przychodzą. Maturzyści odchodzą niezupełnie, bowiem zostają jeszcze, jak widzimy, jest już zespół młodzieżowy, e, współczesny, ale też cieszymy się, że kierownictwo szkoły bardzo przychylnie jest ustosunkowane e, do pracy i istnienia zespołu.
Podczas widowiska odbyła się również premiera teledysku Orzeł Biały, w którym wzięli udział członkowie zespołu i ich rodzice, a inspiracją do jego nagrania posłużyła piosenka pod takimże tytułem, wykonana w ubiegłym roku przez Wilenkę podczas koncertu patriotycznego.
No, są takie projekty, które powiedzmy muszę robić, że ktoś zleci robić, i są takie projekty, które są po prostu od serca. Więc w tym wypadku to była moja współpraca z zespołem Wilenka i właśnie chórmistrzyni Renata Juzokienia, to już była nasza druga współpraca, zaproponowała, że może chciałabym zrobić taki patriotyczny klip w ramach ich koncertu dzisiejszego. Nasza współpraca bardzo dobrze rozwijała się i właśnie udało się zrobić ten klip, który mam nadzieję, że przemówił do serc wszystkich widzów. Przede wszystkim chciałam podziękować rodzicom, bo wiadomo, pogoda nie rozpieszczała, koniec października, zimno. No to było wyzwanie, powiedzmy, ale cieszę się, że udało się. Przepraszam wszystkich, którzy może potem przeziębili się po tym filmowaniu, ale no mam nadzieję, że było warto i liczę na współpracę w przyszłości.
Wrażenia są niesamowite, bo łzy kręciły się w oku. I cieszymy się i dumni jesteśmy z takich dzieci, z takiej młodzieży, która potrafi przeżywać to, co odczuwali ludzie właśnie, którzy walczyli o wolność ojczyzny.
Jestem mamą, jedną z, mamą zespolaka i bardzo się cieszę. Naprawdę zaskoczył nas syn i w ogóle cały chór i tańce, wszystko i wspomnieliśmy życie naszych dziadów, pradziadów. Jesteśmy bardzo wzruszeni i dziękujemy dla nich wszystkich.
Moja wnuczka tańczy. Naprawdę na każdym koncercie my jesteśmy obecni i takich koncertów to mało gdzie jest.
Ja cieszę się tym, że moje wnuczki i wnuk tancują, śpiewają tu w tym zespole. I ja kiedyś też sama występowałam w Wilni, śpiewałam i bardzo jestem zadowolona i, i no naprawdę po prostu nie ma co już powiedzieć tak dużo, bo, bo to jest tyle jest tego wszystkiego, radości tej w tym.
Czuliśmy się naprawdę bardzo dumni, że możemy brać w czymś takim udział. Na koncercie także bardzo cieszyliśmy się, że nareszcie możemy to pokazać, co tak długo szykowaliśmy, do czego tak długo dążyliśmy. No i mamy nadzieję, że nam się to udało. No i tak także czułam taką dumę w sercu, że właśnie mogę wystąpić na takim koncercie.
Jestem pod wielkim wrażeniem naprawdę i bardzo jestem dumna z tego, że my możemy występować w takich koncertach i brać udział. No i wielki zaszczyt to dla nas.